Cześć, z tej strony Angelika. Dzisiaj jest wyjątkowy dzień, ponieważ są urodzinki mojego synka, Tymonka, drugie urodziny. Zaraz pewnie pojawi się z moim mężem. Pewnie przyjadą na ostatnią chwilę, ponieważ moje dziecko ma drzemkę koło południa, więc musi być wyspane i grzeczne. Niedługo także pojawią się goście, a ja Wam zaprezentuję, co my tu mamy. Przepiękną dekorację od kochanej Jowity. Z Jowitą już współpracowałam w zeszłym roku, jak synek miał roczek, także mi zrobiła przepiękną dekorację. Dzisiaj mamy dekorację w stylu space, jakaś rakieta, gwiazdy, coś w tym stylu. Tort również będzie do tego nawiązywał. Ja Wam jeszcze powiem, co mam na sobie, bo na wyprzedażach szukałam czegoś do mojej stylizacji na urodziny. Niestety nie znalazłam, ale poszperałam trochę w internecie. I mam komplecik od Gold Killer. Jeżeli nie znacie, wbijcie sobie na Instagramie. Mamy spódniczkę z półgolfikiem. Jest to fajny zestaw, który mogę sobie później y, oczywiście wykorzystać osobno. Półgolfik, rękawki rozszerzane. Do tego mamy spódniczkę z fajnym elementem ozdobnym w formie takiego kwiatka w trzy D. Czarne kryte rajstopy i szpilki na nieco wyższej podeszwie. Tak się prezentuje. Czekamy na gości i na mojego synka z mężem. Niedługo pewnie wszyscy się pojawią i zaczynamy imprezkę. Już jak zwykle musi się mąż spóźniać. No ciekawe, za ile przyjadą. Wszyscy już są. dziesięć po. Daję im kwadrans studencki. Nie, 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 są koszule. Dobrze, mam nadzieję, że dobrze ubrałeś dziecko. Że nie będzie wstydu. Miałeś wszystko naszykowane. Jakbyś to źle ogarnął, to po prostu nie mam pytań. Ty wiesz, gdzie co jest, jesteś facetem, nawet, nawet nie wiesz, gdzie dziecko ma skarpetki. Dobra, pa, do zobaczenia. Cześć, misiu! Miśku!
On nie poznaje babci.
Nie, on zaspany jeszcze. No, on zaspany jest. Nie, dobra.
Łukasz Trzecia pomyślności.
Ja Seweryn, zobacz.
Mama zakosiła, musisz ci z baretki wyciągnąć.
Zakosiłam.
Jeśli był duży, nie będę ci pukał.
Ale duży.
Dobrze, niech mama cię trzyma, bo moja ręka już nie daje rady dzisiaj.
Zobacz, Lila, zobacz, co tu jest. Lila?
Bardzo.
Nie, co tam, Lila jest.
On wstał.
Jeszcze tu masz, tam jest jeden prezent, a tu drugi. Buziak jakiś?
Dziękujemy bardzo. Uśmiechasz się tam do cioci trochę?
Kochani, mam nadzieję, że wszyscy mają chociaż winko nalane. Wobec tej sytuacji, który, dzięki której dziś mamy okazję się spotkać w tak wspaniałym gronie.
Sam się o tą sytuację postarałeś.
Dwa lata temu. Trzy w sumie. Chcę życzyć mojemu synkowi samych sukcesów i dużo, dużo zdrówka, żeby rósł na silnego mężczyznę, tak jak tata. Chciałbym, żebyśmy wszyscy wspólnie zaśpiewali sto lat.
<laughs> Ciocia, tak. Ciocia tam z telefonem chodzi. O! Dobrze, jedz. Umalowałaś się dzisiaj na imprezę do Tymka? Pokaż. Zamknij oczy. Wow, róż, a róż jest w modzie.
Mocno.
Ciocia zrobi.
Jeszcze raz. Jeszcze raz.
Brawo, jeszcze jedna!